Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeszcze raz pozdrawiam, jak to na wschodzie mówią, z Nowym Rokiem. No, fajne takie jednym słowem, z nowym, nie? Z czymś, ze świętem. No więc pozdrawiam Was z Nowym Rokiem. No i Jezus jako nasza droga, jako ten, który nas prowadzi na Nowy Rok. No więc jedziemy, jedziemy, słońce nas atakuje, ale się nie przeżywajcie. Słońce się schowa za chmurkami w końcu 2 stycznia. To znaczy katecheza na trzeci. <laughs> Więc co jest? Nie katecheza, tylko koło biblijne, a więc te trzy punkty. Bóg. Problem widzimy, co Bóg o tym problemie, co z tym robić. No problem. Problem to taki. Troszkę on był kręcony już, ale spróbujmy się jeszcze raz temu przyglądnąć. Jak przyjąłem Jezusa kiedyś, jako Pana, jako Zbawcę, przez chrzest albo przyjęcie, że to jest jednak moja wiara. Oraz teraz, to znaczy w świętach, czy odnowiłem to przyjęcie Jezusa, czy rzeczywiście On jest moim Panem, jak ja Jego przyjąłem. Czy jestem zatopiony w doświadczeniu Bożej miłości? To tak szumnie, nie? No ale po prostu czy żyję tym? Czy ja kocham Jezusa i czuję się kochany? Przy czym nie tylko mówię o uczuciu, o czymś więcej, po prostu o tej wiedzy byciu kochanym, o tym doświadczeniu kochania i bycia kochanym. A kochanie też to na przykład jest odpowiedzialność, nie? Czy ja się czuję, że Bóg jest za mnie odpowiedzialny i czy ja się czuję odpowiedzialny za tą miłość. Dobre, nie? I dalej takie sobie jeszcze postawię. Tak, to są wszystko pytania wokół jednego tematu, jakby próby doprecyzowania, jak to z tym przyjęciem przez nas Jezusa. Czy wierzę w Niego, Jemu, czy nie jest jakimś mitem chrześcijańskim, na przykład w moim życiu. Dzisiaj widzicie, wywieszałem się Jezusami w koło, no bo Jezusie, Słowie wcielonym. A więc co od Niego mam, co od Niego otrzymuję, po co w ogóle mi On i po co ja Jemu? <laughs> To też dobre pytanie, bo wiadomo, że takiego cuda jak ja to wszyscy chcą. No ale ciekawe, ciekawe, no czy Panu Bogu ja jestem potrzebny? Tak sam sobie zadaj pytanie, bo ja już sobie zadałem. Co w życiu jest prawdziwe, warte? Bo to takie pytanie o to, czy ja jestem Panu Bogu potrzebny, to jest poważne pytanie, ono od razu wtedy się pojawia i pytanie, co w ogóle w życiu jest prawdziwe, a też i w święta, bo to często, wiecie, te święta, tak się człowiek nakręci, nakręci, a później wychodzi para z tego wszystkiego i tak sobie myśli, no właśnie, Co jest prawdziwe naprawdę, bo czekaliśmy jak dzieci na podarki czekają, tak my też jakoś od podarków do czegoś czekamy. No i to sobie warto przemyśleć, się ucieszyć albo zasmucić. Co mnie opromienia, co mnie rozpala, co jest właśnie tym czymś, na co czekam, czego będę dalej czekał. A może w ogóle mnie święta nie ruszały i żadne całe te historie z Jezusem nie ruszały mnie, opromienia, nie wiem co tam, nowe auteczko, które sobie kupię, nowe tam domek, który sobie wybuduję. Co mnie opromienia? Czy nowa sukieneczka? Co nie zawsze, co nie znaczy, że źle, nie? Tylko co po prostu warto sobie zadać i czy On jest tym, co mnie opromienia, rozpala. No więc patrzymy na tekst, prolog Ewangelii Świętego Jana, znany i lubiany, ale spróbujmy sobie go szybciutko wyjaśnić, czy jakby co Pan Bóg mówi w tych tematach, to znaczy właśnie w tym kontekście tych pytań, które sobie postawiliśmy. No przede wszystkim On się nam objawia jako Słowo, tak, no to też związane z greckimi tymi sporami, później z gnozą, czyli taką filozofią, która wpływała na chrześcijaństwo pierwszych wieków. I Jezus jest tym Słowem, On jest tym praprzyczyną, pramądrością, prakrynicą. On tutaj jest dość wyraźnie zarysowany też jako Bóg w tej Ewangelii. I ta Ewangelia Janowa wzywa nas do tego, żeby Go przyjąć jak daru, żebyśmy weszli w tą sferę, w sferę Jego miłości, ale dobrowolnie weszli. To znaczy, to musi być moja decyzja, to musi być moja. To ja często słyszę, jak tej decyzji, to mnie to denerwuje, dlatego że to jest jakoś wykrzywiane, że moja decyzja, to znaczy tak po komunistycznemu. Dlatego nie wolno wiary nawiązywać, nie? No tak wiadomo, że ogniem i mieczem nie wolno, no ale narzucać, nie? Ale no czasami to się argumentuje tym, że nie masz prawa zaświadczyć, nie masz prawa powiedzieć, że to jest twoja radość, twoje życie, twoje szczęście. No to też nie. To już jest przesada w drugą stronę, nie? To właśnie jak coś mnie cieszy, jak coś moją miłością, no to ja się tą miłością dzielę, więc to tak wygląda. Więc wejść w tą sferę miłości, w to usynowienie Boże, w to bycie Bożym dzieckiem. To o tym nam mówi tamta Ewangelia w tych słowach chociażby, że tym przyszli do swoich, swojego nie przyjęli, a tym, co przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Dało moc też słowo. On daje moc, żebym ja się stał dzieckiem. Więc tutaj też jest pytanie nie tyle, ile ja jestem pobożnym Jezusowym, a raczej ile współpracuję z tą Bożą łaską. To na to nam odpowiada. Bardziej w odpowiedzi przychodzi na te nasze zmagania o moje bycie, niebycie. To właśnie odpowiada nam Ewangelia bardziej w ten sposób, że On jest krynicą tej mocy. Ja mam przyjmować tą łaskę. Stało się ciałem Jego Słowo.
Czyli realnie, realnie. To, tam jest też to związane z doketyzmem, z tymi poglądami ówczesnymi, ale podkreśla to, że On realnie przyszedł, to realnie dwie rzeczy ważne. To jest po pierwsze, że rzeczywiście umierał na ciebie tak jak powiedzmy, jak trzeba, to znaczy umierał za nas Pan Jezus prawdziwie, to prawdziwa śmierć, prawdziwe zmartwychwstanie, niesymboliczne, niepozorowane. Ale z drugiej strony też taka prawda, że On realnie stąpał po ziemi. O to słowo stąpał po ziemi dużo tłumaczy, nie? Stąpał po ziemi, to tak jak ty, więc takie opowiastki, że ksiądz nie rozumie, Kościół nie rozumie, wiesz, no to ja mogę nie rozumieć wszystkiego, czy nawet biskupi, ale w ogóle Kościół naucza naukę Jezusową, a nauka Jezusowa rozumie człowieka. Z dwóch powodów. Po pierwsze, że jest Boża objawiona, a Bóg jest stwórcą człowieka i Bóg chodził po tej ziemi. No to argument jest taki sobiutki, ale ważny dla nas emocjonalnie, dlatego że po co udowadniać, że Bóg rozumie coś, że chodził, bo chodził po ziemi, no ale czasami nam to jest potrzebne tak emocjonalnie, nie? Dalej zamieszkało między nami. Tam jest ładnie, to dosłownie to jest napisane, namiot swój postawiło między nami. To zresztą w pierwszym czytaniu z niedzieli jest też, żeby mądrość swój namiot postawiła między nami. To jest aluzja do tego namiotu spotkania, co z Izraelitami chodził i ta myśl jest właśnie, że Pan Bóg jest obecny, nowy sposób obecności w Jezusie Boga pośród nas. On jest nowym namiotem, nową świątynią, nowym miejscem, nowym sposobem obecności Boga pośród nas i podstawowym, i przez Jezusa wszystko jest w naszym życiu duchowym Boga. Dlatego też na przykład te opowiastki Zielone Oczko pod tytułem, że to poza Kościołem sobie zna, ja nie muszę do Kościoła chodzić, wierzę w Boga, a nie w Kościół. No ale jak nauka Jezusowa mówi, Słowo Boże, w którym On jest, mówi, że On jest Kościół jest ciałem, a jego głową jest Jezus, no to nie, no jak? Nie ma zbawienia poza Kościołem, nie? <laughs> No więc to jest, oczywiście tam, bo chodzi o to, że tam były tam spory historyczne, nie? Żeby no nie mówić, że już są wyłączeni z możliwości zbawienia z naucza ci, którzy nie są w Kościele rzymskokatolickim, nie? Więc to wiadomo, że Kościół tam przecież po prostu mówię o tych kręgach przynależności, ale w zasadzie to do Kościoła, do Boga w ogóle, ale to wszystko i tak na początku jest Jezus, prawda? On jest Jezus, więc raczej tak, żebyśmy jako ludzie Kościoła nie patrzyli jak Kościół, nie dajmy się sobie tą narrację świecką narzucić, że Kościół jest świecką instytucją. Kościół jest instytucją Bożą, Bożą przestrzenią, Bożą rzeczywistością, wykonywaną w świeckie, między innymi też świeckie, no tak jak Jezus, no, jest Bogiem chodzącym po ziemi, więc jesteśmy też tą częścią ciała, która chodzi po ziemi. No i w związku z tym smród, brud i ubóstwo. <laughs> No i to różnie po kolei, ze smrodem, brudem i ubóstwem, nie? Chociaż też z tym bogactwem, to wiecie, to są takie, no gdzie jest bogactwo, to jest bogactwo, ale jakbyście się przyglądali, jak wyglądają budżety parafii, to jest czasami tak, że to są różne to są pytania, ale to już kiedyś pogadamy o tym tak spokojnie, bo to jakby trochę odbiega od tematu. Więc moi drodzy, i tam znajdujemy też w tej Ewangelii opowieść, że otrzymuje łaskę po łasce. Wszystko pochodzi od Boga, wszystko jest Bożym darem, w sensie, że no, trzeba dostrzegać początek mojej sprawy, mojego życia w Bogu, Jego pomoc i to, że nie ja siebie buduję, nie ja buduję tą relację, tylko ja współpracując z łaską, pozwalam Bogu siebie zbudować. Bóg jest prawdą, Bóg jest Jezus. Jezus jest prawdą, czyli jest Bogiem między nami. On jest jakby przeciwieństwo do tego, co jest fałszywe, co jest pozorne na tym świecie. On jest Bożym, On przynosi mądrość Bożą. To ważne, wiecie, może to zagmatwanie dla was brzmi, co gadam o tej prawdzie Bogu, ale no, prawda jest taka, że często no, ludzie żyją, mówię o katolikach, w takim przekonaniu, nie wiadomo jakie tam, jak to rozumieć, co o tym myśleć, ale nie zadają sobie pytania, co Bóg o tym myśli, co Bóg o tym mówi. Chyba że nie liczą, że Bóg ma, że Jezus, Jego nauka jest boską, czyli absolutną, ponadczasową, mądrą, no Bożą, nie? To zadajmy sobie pytanie, bo to sprowadza się do takich banalnych spraw, na przykład nie chcę się wdawać w spory, nie chcę być też źle zrozumiałym, ale no na przykład, no tak powiem w koło. Dbam o zdrowie w czasie koronawirusa, bo jest przykazanie Boże nie zabijaj. I choć może się już zmęczyłem życiem, albo jestem odważny chłopak, albo myślę, co mnie nie zabije, to mnie umocni, to jednak znam Bożą naukę o tym, że mam się troszczyć o życie, bo moje życie i zdrowie jest potrzebne Jezusowi na chwałę Jego. No i koniec. I trzeba dietę zachowywać. <laughs> Na przykład. Ale po świętach, po świętach. Więc to chodzi mi o to, żebyśmy rzeczy wiązali. To nie są odrębne rzeczy. Wiesz, dla nas, chrześcijan, to nie są oddzielne mądrości. To nie jest naszą mądrością.
Chwała Boża, Jego obecności opromienia nas. To światło przyszło i On nam przynosi, On jest tą przyczyną, tam w tym prologu czytamy, On jest tą przyczyną potęgi, światłości, świętości, czystości, to On. Jego obecność mnie robi mocnym, bo On jest krynicą mojej mądrości, świętym i czystym. I mamy udział w tej chwale, otrzymując łaskę po łasce, tylko że te łaski trzeba brać. Jak łaskę za łaską wyrzucam na śmietnik, no to co mam? Dziurę za dziurą w życiu. Pustotę za pustotę. I wtedy się staje podobne do tych, co tam Jan ich nazywa światem, czyli ludzie, jacy odeszli od Boga, nie przyjęli Jezusa. To też zwróćcie uwagę, że odejść od Boga to nie jest tak, że jestem dobry, bo zwróćcie, ciekawa myśl, nie? Że ja jestem Boży człowiek, bo ja nie narzekam, nie przeklinam, księdza nie obgaduję, ja jestem dobry i tam nikomu nic złego nie zrobiłem. Tutaj są ci, którzy nie przyjęli Jezusa, nie przyjęli łaski. No ale no słuchajcie, jak tak dobrze się nad tym wszystkim zastanowić, no to jak On mi proponuje miłość, On mi proponuje relacje, On mnie zaprasza, to w czytaniu drugim sobie poczytajcie, tam jest, że wybrał nas przed wiekiem, przed wiekami, obdarzył nas powołaniem, że prosił święty Paweł, żebyśmy wiedzieli sobie, mieli oczy, które widzą, czym jest łaska naszego powołania, dar tego dziedzictwa, do którego jesteśmy wezwani. Tu jest może właśnie problem, że nie widzimy tego. No ale nie widzimy, bo może nam nie głoszą. No więc głoszę! <laughs> Dobra. I na koniec, czyli co? Czyli co z tego trochę może wam się wydawać, albo i może nie <laughs> chaosu. No więc jakoś tam próbuję propozycję. Oczywiście te propozycje sobie musimy w trzecim punkcie sami wymyślić, ale może przyjmować Go jako Pana, na przykład w modlitwie. Częściej po prostu mówić: Jezu, Ty jesteś moim Panem. Ucieszyć się tą miłością, może dobrowolnie przyjąć Jego naukę, to znaczy jakoś gdzieś tam coś jest, z czym się borykam, albo się nad tym nie zastanawiam. Częściej się zastanawiać, co On mówi. Dobrowolnie przyjmować tą Jego naukę, a nie, że albo to tak trzeba. To często widzę, że czy jak spowiadam, często widzę jest tak, że jakąś naukę przyjmuje ktoś, ale nie dobrowolnie, tylko przyjmuje i do następnego, aż nie ten, aż nie będzie się, aż się z nią nie spotka. To jest tak, że dobra, to ja tego nie chcę, ale jak się przydarzy. <laughs> No więc więcej coś takiego, nie? No to tak świadczy o tym, nie, że dobrze, dobrze, kochani, tylko nie oczywiście, że nie, no ja to pić nie lubię, widzisz sama, jak się źle czułam po tym piciu. Nie lubię pić, nie. No chyba, że się coś przydarzy, <laughs> to, nie, to trzeba przyjąć jako swoją filozofię, że, że ja się jednak nie będę upijał, nie?
No więc tu mówię o całym teraz, nie o piciu, tylko o wszystkim, nie o całym przyjmowaniu nauki Jezusowej, ale na przykładzie tego. Szukać Jego ciepłej miłości, to też jest ważne. Ładnie teraz papież w liście mówi o czułości, czułości Józefa jako przykładu, czułości ojcowskiej, więc czułej, ciepłej miłości szukać i być też, i też być takim, tak kochać, bo to jest też tak, że nieraz doświadczamy tej miłości Bożej czułej przez to, że sami jesteśmy tak kochający i widzimy, że rzeczywiście to jest dobre. I wtedy zaczynamy też zauważyć, że tak jesteśmy kochani i przez Boga, i przez ludzi. Mówić do Niego, budować więź osobową. Jak Go przyjąłem, no to mówię do Niego. Coś mnie denerwuje, coś mnie boli, coś się niepokoi. Szukać Jego obecności. Obecności w sobie, w rodzinie, w Eucharystii, we wspólnocie, w modlitwie, w Słowie Bożym, w wydarzeniach, w znakach, w przyrodzie, jako znaku Jego obecności, Jego dziełu stwórczym. I celebrować ją, to znaczy trochę się zachwycić, trochę też na przykład ktoś coś powiedział, że no, powiedz Panie Boże, w sercu sobie powiesz, Panie Boże, już no dobrze gada, żona, a dobrze gada, Ty przez nią przemówiłeś. <laughs> No, to jeszcze nie taki cud, nie? Ale jak mąż dobrze gada. Nie, cud jak mężu się chce gadać w ogóle, to jest cud mężowi. Brać Jego dary, świadomie żyć, że to są Jego sprawy, czas, zdrowie, ludzie, Kościół, to są Jego sprawy, nie moje, nie jakiegoś kogoś, tylko to są Jego sprawy. I te dary brać ich świadome, bo co ty bierzesz z Kościoła? Na przykład z tej wspólnoty, poza narzekaniem, co bierzesz? Co bierzesz? To, co Kościół proponuje. To czasami z punktu widzenia, nazwijmy to hierarchów duchownych, to czasami tak wygląda, że karmisz te dzieci czekoladkami i na siłę im wpychasz do tego gardła. Nie no, niektórzy wy to jesteście. Porządna firma. No. No więc ta potęga, siła, świętość, czystość, w nim jej szukać, a nie w sobie, nie w superdietach. To znaczy w następstwie tak. Bo ja na przykład muszę szukać Bożej mocy w tym, żebym był wierny w diecie, nie? Ale nie dieta mnie zbawia, tylko On mi daje moc, żebym był wierny, żebym rozumiał i tak dalej, i tak dalej. On mnie będzie przemieniał, żebym szedł tym szlakiem budowania jedności z Nim też. Zagadałem się, starzeję się. A kiedy się to starzeje? Po 50 czy do 50? No więc życzę wszystkim jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Jakie ładne Jezusy. No widzicie. No, wszystkiego najlepszego z Bogiem.